Siemaneczko, tu Szakal z tej strony i witam Was w takim małym poradniku. Nie zdawałem sobie sprawy, że to może być kłopot, tak jak widzisz w temacie, jak znaleźć sterowniki do urządzeń, których nie możesz znaleźć. Po pierwsze, musisz zlokalizować, akurat ja nie mam takich, ale wybierzemy sobie jakieś. Zaczynając po kolei. Jeśli masz Windows osiem, siedem, osiem albo osiem jeden, to pozwól mu ściągnąć wszystkie poprawki i wszystkie sterowniki, które sobie znajdzie. Będą to najczęściej najnowsze wersje i niech sobie je zainstaluje. Jeśli by któreś urządzenie chciały poprawnie działać, a na przykład do karty graficznej ściągnij sobie ze strony, czy to Nvidia, czy A M D, ściągnij sobie sterowniki. I jeśli nie znalazł Windows sterownika, to masz płytkę instalacyjną. Jeśli nie masz płytki instalacyjnej, to sprawdź sobie swój sprzęt, czy to będzie laptop, czy, czy komp, jeśli chodzi o płytę główną. Sprawdź sobie um, producenta, symbol płyty, kod producenta dokładnie. Wtedy znajdziesz dokładnie tą płytę, żeby nie było przekłamań, że płyt e, na przykład P osiem Z jest ileś, jak widzisz, a ty nie wiesz do końca ile, która, nie? Czy P osiem Z V Premium, czy L E, czy L K, czy M, czy V, czy V Pro, czy może L X dwa, więc w przypadku Asusa. Wejdźmy sobie P osiem Z siedemdziesiąt siedem V, to jest taka, jaką ja mam. I analogicznie pokażę Wam na następnych. Na A S Rocku jakąś płytę, no nie taką, jaką ja mam, <laughs> wiadomo, na M S I, na Gigabajcie, bo na każdej z tych stron, tylko to akurat Asus się otwiera latami. I jak wejdziecie w jakąś płytę, to macie pomoc techniczną. Najczęściej tak to się nazywa, czy będą sterowniki, jakiś download, czy coś takiego. Wybiera się jeszcze wersję systemu operacyjnego i wtedy pojawiają się jakieś tam sterowniki. I czasem jest tak, tutaj weźmy ostatnio, no akurat mam wyłączoną kartę Wi-Fi w BIOSie, ale tu kolega miał kłopot z kartą Wi-Fi. Wchodzimy na przykład na karty sieciowe, tak? I akurat powiedzmy, że nie mam sterownika do jakiejś tam karty. Wiedza, wsparcie, wsparcie, sterowniki, oprogramowanie. Proszę bardzo. Wbijamy się.
I jeszcze jedna rzecz. Czasem jest tak, że na polskiej stronie Asusa czegoś nie będzie, albo tam M S I, częściej M S I, jest system operacyjny. No i akurat mam teraz osiem jeden sześćdziesiąt cztery bity, nie? Wcześniej miałem ósemkę, bo się nie chciało jej zaktualizować, nie dawała się. No i tu mamy LAN. No i teraz tutaj jest akurat jeden, ale na przykład do Wi-Fi, a tu też do Wi-Fi jest jeden. Czasem jest tak, że są dwa lub trzy sterowniki i nie wiesz, który wybrać. To zrób sobie punkt przywracania systemu, wgraj sobie, jakbyś nie wiedział, zaraz pokażę Ci, jak wykryć. Czasem, chociaż to też nie pokazuje, w niektórych sterownikach pokazuje, zaraz powiem, o co chodzi. Zrób sobie punkt przywracania systemu, zainstaluj jedne sterowniki, jak nie będzie działało, zainstaluj drugie, trzecie i tak dalej. Chyba że wiesz dokładnie, który to jest. Na płytce możesz sprawdzić, jeśli masz. No ale jak masz na płytce, to nie ma problemu, bo powinny wszystkie być. Jeśli nie masz płyty, no to musisz już trochę powydziwiać. I co? Tu akurat mam jeden sterownik do Wi-Fi, też mam jeden, więc słaby przykład. Ale czasem jest kilka różnych i tutaj będzie w sterownikach opis. A czekajcie, w Maximusie chyba, w Maximusie to było? Maximus Gene, zobaczmy. sześć Gene. Chyba ostatnio jak instalowałem e, starszemu bratu pomoc techniczna, to było więcej sterowników niż jeden. Zaraz zobaczymy. Nie pamiętam dokładnie, czy to w tej było, czy w jakiejś innej. Czy u kogoś innego w innym komputerze, bo jest tego tyle, że czasem już nie ogarniam tej kuwety. <laughs> osiem jeden Utility. W tej płycie nie ma Wi-Fi. <laughs> To był chyba laptop, z tego co pamiętam. LAN też jest jeden. Dobra, nieważne. No na przykład do audio są dwa, ale nie wiem, czy to nie są to, to samo, tylko jest inna wersja. Ale zobaczmy, może do LANu będzie opisane. Nie, też nie ma. Utilities, to nie ma, dobra. Czasem jest kod. Zaraz wam pokażę ten kod, ale to zaraz, jak poszukamy tego, o czym będę mówił, jak znaleźć sterowniki, jak nie ma na stronie producenta lub te, co są na stronie producenta, nie chcą działać. No i lecimy analogicznie. Strona A S R O K, no wybierzmy te cztery najważniejsze płyty, najczęściej spotykane płyty główne. U każdego vendora i na przykład jakaś Z osiemdziesiąt siedem, może nie M, Extreme trzy, taka jest najpopularniejsza, najczęściej wybierana, czy czwórka może, może czwórka, albo szóstkę weźmy, no taka fajniejsza już. I tutaj macie specyfikację download, instrukcja F A Q i tak dalej, listę obsługiwanych procków i tak dalej. I macie w downloadzie pobieranie sterowników do odpowiednich systemów. Nie BIOSu, aktualizację, aktualizujcie BIOS, tak a propos.
O, i tu macie wszystkie sterowniki. Nie tłumaczyć, spadaj. Tu są sterowniki, tu, tu jest oprogramowanie ładnie podzielone, czytelnie. Można ściągnąć z, od Aśki, można ściągnąć z Europy i z U S U. Na stronie M S I będzie podobnie. Płyty główne. Najpopularniejsza płyta, no kurde bele, jakie tłumaczenie mi się włącza. G czterdzieści trzy Gaming, <laughs> a to siedemdziesiąt siedem. I tu będzie download. I macie BIOS, driver. Bardzo ładnie też rozpisane wszystko, wersje i tak dalej. Windowsa wersja. Utility, czyli jakieś aplikacje. I na stronie Gigabyte'a produkty, płyty główne. Weźmy sobie jakąś ultra durable. Z osiemdziesiąt siedem. Obrazków nie ma? Hmm, słabo. No ale może być jakiś, nie wiem, którą tu wybieracie, bo ja na gigabajtach to na piszczałkach się nie znam. O, tu jest jakaś Wi-Fi. Jakaś mała. Do pobrania, proszę bardzo. Sterowniki. System operacyjny osiem jeden sześćdziesiąt cztery. Proszę bardzo. Mamy sterowniki. W LAN, tu kodów niestety nie podają. Bluetooth driver, W LAN driver jest jeden i z głowy ściągacie z, czy z F T P, H T T P, czy i tak dalej. Tak to wygląda. No dobra, a teraz co zrobić, jeśli mamy sterownik i nie mamy, znaczy mamy urządzenie i mamy sterownika. Rozwiązaniem na to jest tak naprawdę jedno aktualne i chyba najlepsze z tego, co ja znam. Po prostu wchodzisz sobie w właściwości, w szczegóły i tutaj wybierasz identyfikator sprzętu i masz takie kodziki. Łapiesz sobie taki kodzik, kopiujesz, wklejasz sobie do Google'asia i Google'aś już ci pokazuje. Proszę bardzo. Łatwe? Trudno na to wpaść? Jednym trudno, jednym łatwo. Ci, co wiedzą, to wiedzą. Ci, co nie wiedzą, to na przykład im to nie działa, albo dokładają coś innego, albo wyłączają urządzenie. Aha, jeszcze jedna sprawa. Jeśli nie możesz, yy, jakieś urządzenie ci nie działa, a wiesz, że jest, bo czasem nie wiesz, że go nie ma i wydaje ci się, że jest, ale to już inna sprawa, tu nie pomogę. Bo jak ktoś kupuje na przykład <laughs> monitor z emiterem e, trzy D Vision i myśli, że tam jest kamera, bo wyczytał na jakichś benchmarkach, że tam jest kamera i szuka sterownika, którego nie ma, no to sorry, ale ja tu nie pomogę, mogę tylko uświadomić. <laughs> Strzałem w łeb. Ale Jeśli coś ci się nie wykrywa, wiesz, że jest, to dwie rzeczy. Jeśli na przykład to jest lapek, sprawdź w biosie, czy nie jest wyłączona karta Wi-Fi, bo jesteśmy ciągle przy karcie sieciowej, i sprawdź, czy na lapku nie ma przełącznika Wi-Fi on-off lub z klawiatury funkcyjnego, bo jeśli to będzie wyłączone, czy na lapku pstryczkiem, czy w biosie, to w Windowsach ci się ten, stereo, ten, ten urządzenie w ogóle nie pojawi i wtedy no, nie wykryje się, że, go, że, ma, że masz urządzenie, ale nie masz sterownika i, i taka jakby, no i jakby nie zainstalujesz go, tak? A nie ma czegoś takiego, że musisz ściągnąć sterownik, który dopiero pozwoli ci wykryć urządzenie w systemie i dopiero potem zainstalować na niego sterownik. No ja z czymś takim się nie spotkałem, więc na ogół z tym, co się spotkałem, to właśnie ci to opowiedziałem. Mam nadzieję, że ten materiał ci pomoże i że będziesz mógł sobie w końcu zainstalować wszystkie urządzenia tak, jak będziesz chciał, żeby było cacy. I jakieś urządzenia do obrazowania, kamerka i jakieś tam dodatkowe. Ja tutaj mam coś jeszcze przenośne, Toshiba włączona, cudawianki, stacje dysków, RAID, RAID, Toshibka i wódek, procki, myszki, monitory, kontrolery U S B, U S B trzy zero na przykład sterowniki do, do, do systemu, bo nie zawsze załapie, przynajmniej starsze wersje systemu, nie? No już sobie z tym radzę. Co tu mamy jeszcze? Magazyn, I D, dźwięk, kolejka wydruku, proszę, klawiaturka, sieciówka, graficzka i tak dalej, i tak dalej. Ważne, żebyś wszystko miał zainstalowane, wszystkie urządzenia działały, żeby można było w pełni z komputerka korzystać. Myślę, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że to będzie pomocne. Jeśli będziesz miał jakieś pytania, pisz pod tym materiałem lub na maila. Proszę nie piszcie na P W, bo to jest trochę uciążliwe. Ja często jestem w przelotach i odpowiadam z G S M A, dostać się do skrzynki odbiorczej w aplikacji YouTube'a na Androida to jest katorga, <laughs> więc proszę pisać na Gmaila. Jakiekolwiek pytania, e, jakiekolwiek e, e, przysyłane zestawy do oceny i tak dalej, Gmail. To będzie najwygodniejsze. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Do następnego razu. Szakal out.